Panie doktorze, rak żołądka często jest rozpoznawany późno, to wciąż nowotwór o złym rokowaniu. Czy pojawiają się jakieś nowe opcje terapii w leczeniu tego nowotworu?
Tak jak wielu nowotworów układu pokarmowego, rozpoznanie zaawansowanej choroby nowotworowej dotyczy, dotyczy znaczącej ilości pacjentów. W raku żołądka mówimy o pięciu sześciu tysiącach zachorowań, z czego duża część chorych to choroba zaawansowana, to choroba przerzutowa, w związku z tym wtedy mówimy o leczeniu bez intencji wyleczenia. Podstawę takiego leczenia stanowi wtedy leczenie systemowe. W przypadku tego nowotworu, dzisiaj mówiliśmy o immunoterapii, terapii celowanych, to tutaj mamy do dyspozycji wszystkie te opcje tak naprawdę. Mówimy o grupach pacjentów kwalifikowanych do leczenia immunoterapią, do leczenia celowanego. To, co się wydarzyło w ostatnim czasie, na co pewnie tutaj czekamy w tym obszarze terapeutycznym, to jest właśnie ta wąska grupa pacjentów, jeśli chodzi o leczenie celowane z nadekspresją takiego receptora H E R dwa. To jest ten sam receptor, który jest oznaczany w raku piersi, lek, który zrewolucjonizował onkologię, to trastuzumab w tym zakresie, tak? To był jeden z pierwszych leków w ogóle celowanych w onkologii, tak? To, to był przełom, przełom wieku. W raku żołądka to się wydarzyło około roku dwa tysiące dziesiątego, bo w raku żołądka też dochodzi u części chorych do ekspresji receptora H E R dwa. To nie są duże odsetki pacjentów. Wtedy rzeczywiście stosujemy trastuzumab. No i piętnaście lat w sumie czekaliśmy prawie na to. Nie wiadomo było do końca, co robić, jeśli jest progresja choroby na takiej terapii anty-H E R dwa. Czy nie, nie dysponowaliśmy do tej pory lekami, które w sposób celowany mogłyby przełamywać taką oporność. No i dzisiaj mamy taki lek, to jest trastuzumab deruxtecan, czyli jakby taki nowocześniejsza forma trastuzumabu, tak, tak zwany koniugat. I, i w badaniach Gastric Destiny zero jeden zero dwa rzeczywiście wykazano, że u pacjentów z nadekspresją tego receptora po progresji znowu możemy mówić o medianach, wydłużeniu median przeżycia powyżej dwunastu miesięcy w kolejnej linii leczenia. To jest rzeczywiście duża, duża rzecz, tak jak trastuzumab w pierwszej linii w, w tym roku dwa tysiące dziesiątym też po raz pierwszy wykazał wydłużenie mediany powyżej dwunastu miesiącach w pierwszej linii, to teraz mówimy o dwunastu miesiącach w drugiej linii. Mamy tu rzeczywiście dwa wyniki badań. Dlaczego dwa? Dlatego, że jedno odbyło się głównie w populacji azjatyckiej. Tutaj kwestie refundacyjne. Europejska Agencja do Spraw Leków jakby w cudzysłowie zażyczyła sobie wyników, jeśli chodzi o populację europejską, bo to wiemy, że biologia tego nowotworu potrafi się różnić pomiędzy Azją a Europą. No i te wyniki są zbieżne, to jest to Gastric Destiny zero dwa, bardzo podobne wyniki. Widzimy jakby przełamanie tej, tej, tej oporności i to jest ta terapia wymieniana jako jedna z tych top ten, na które z roku na rok zawsze jest taki lista top ten, na które gdzieś tam czekamy w onkologii. No i oby co roku ona była inna, bo co by o czym doświadczyło, o tym, że tu zabezpieczyliśmy te leki, które chcieliśmy w zeszłym roku, a pojawiają się nowe, bo to, że mówimy o nowych terapiach, to znaczy, że pojawiają się nowe wyniki badań, nowe możliwości leczenia i na szczęście ten, ten, ten postęp, tak, Choć niekiedy ktoś powie powolny, dotyczący wąskich grup pacjentów, no ale jednak postęp jakby w dobrą stronę, jeśli chodzi o leczenie systemowe raka, raka żołądka.
To jest leczenie też dla wąskiej grupy pacjentów.
Tak, tak jak powiedziałem, sam nowotwór nie jest nowotworem częstym. Jak porównamy się, nie wiem, do raka płuca, to mówimy cztero-pięciokrotnie rzadszy nowotwór, a w ramach raka żołądka tylko kilkanaście procent pacjentów będzie miało nadekspresję H E R dwa, będzie się kwalifikowało do pierwszej linii leczenia, potem do, do kolejnej, czyli tutaj mówimy o, o rzeczywiście wąskiej grupie pacjentów, dziesiątkach, setkach, a nie tysiącach.
Drugim nowotworem, o którym dzisiaj mówiliśmy, to rak wątrobowo-komórkowy. Tutaj też są duże zmiany, ale też, to też jest nowotwór bardzo trudno i źle rokujący.
Rzeczywiście rak wątrobowo-komórkowy, jak każdy nowotwór, to jest inny nowotwór. W przypadku tego nowotworu to jest najczęstszy pierwotny nowotwór wątroby. W przypadku tego nowotworu w formie znowu zaawansowanej, bo na tym się teraz skupiamy, też znacząca część pacjentów niestety i diagnozowana jest, w, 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 jeśli chodzi o chorobę zaawansowaną, ale też znacząca część pacjentów po leczeniu radykalnym, czy w leczeniu choroby miejscowej, ona w pewnym momencie sprogresuje na tyle, że będziemy mówili o chorobie zaawansowanej. Czyli jest to jakaś istotna populacja, chociaż sam nowotwór znowu rzadki, jeszcze rzadszy niż rak żołądka, tu mówimy pewnie o jakichś dwóch tysiącach pacjentów. Akurat dane w, z Polski nie są jakieś super pod tym względem wiarygodne, to jest kwestia tam kodowania. No i w tym nowotworze rzeczywiście, jeśli chodzi o leczenie systemowe, największy przełom nastąpił powiedzmy dwa lata temu. W, w Polsce też dostaliśmy do, do dyspozycji immunoterapię z leczeniem antyangiogennym i to rzeczywiście była wielka, wielka sprawa. Teraz wiemy, że pojawi-, pojawiły się też, znalazło to swoje odzwierciedlenie w wytycznych ESMO, podwójna immunoterapia, czy już bez tej komponenty antyangiogennej i może nie u wszyst-, dla wszystkich pacjentów chcielibyśmy tą podwójną immunoterapię, ale chociażby dla takich chorych, u których mamy bardzo duże ryzyko krwotoczne, balibyśmy się zastosować lub jest to w ogóle niemożliwe po prostu zastosowanie leku antyangiogennego. Dla takich, na pewno dla takich pacjentów podwójna immunoterapia byłaby rzeczywiście opcją. W związku z tym no, pojawił nam się jakieś, powiedzmy, małe armamentarium już, już terapii. Mamy T K I, tak jak sorafenib, mamy immunoterapię z leczeniem antyangiogennym. Gdybyśmy mieli podwójną immunoterapię, mamy już trzy, czyli już zaczynać możemy mówić o czym? O personalizacji leczenia. To, co w onkologii, e, jest dzisiaj dla nas bardzo ważne, no bo każdy pacjent jest inny i chcielibyśmy móc proponować, e, to leczenie w sposób taki, e, indywidualny.
Czyli leczenie coraz bardziej personalizowane i też coraz bardziej skuteczne dla tych pacjentów.
I coraz bardziej skuteczne, bo mówiąc o nowych terapiach, mówiąc o nowych zaleceniach, e, mówimy o tym, że pojawiają się wyniki nowych badań, bo to na, na, na tej podstawie te zalecenia są zmieniane, wyniki nowych badań, które pokazują skuteczność, e, jakichś nowych opcji terapeutycznych, no a szczególnie no, przykład tego raka wątrobowo-komórkowego, jak cofnęlibyśmy się dziesięć piętnaście, e, lat temu wstecz, no to tam nie było tak naprawdę nic. Tutaj klasyczna chemioterapia nie działa. E, jedyną opcją był sorafenib i to od roku dwa tysiące ósmego rejestracja, a w Polsce dwa tysiące siedemnasty gdzieś pojawia się terapia, tak? Czyli z nowotworu, w którym Zdarzało nam się jeszcze dekadę temu pacjentów w doskonałej formie informować, no ale my nie mamy nic specjalnego. No dzisiaj potencjalnie mamy trzy terapie, dwie dostępne, refundowane, trzecia pewnie chcielibyśmy mieć jako taki, jako taki właśnie dodatek i opcja dla naszych chorych. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku się spotkamy i będziemy mówili o czwartej, piątej terapii.
Często pojawiają się jednak obawy, że podwójna immunoterapia oznacza podwójne działania niepożądane. Czy one mogą być niebezpieczne dla pacjenta? Czy wiemy też, jak chronić pacjenta, żeby nie wystąpiły?
Dla nas podwójna immunoterapia to nie jest sama z siebie jakaś nowość. To te leki, które są stosowane w przypadku tej podwójnej immunoterapii, tutaj jako przykład durvalumab z tremelimumabem, to, to nie są leki, których my nie znamy, czy terapie, których my nie znamy i rzeczywiście jeśli chodzi o powikłanie immunologiczne, one się mogą zdarzać. Na szczęście w przypadku akurat tej choroby, tej terapii zdarzają się stosunkowo rzadko. Co więcej, my potrafimy nimi zarządzać. Co więcej, jak stosujemy podwójną immunoterapię, to nie mamy tego komponentu angiogennego, czyli nie, ma, nie martwimy się z kolei o powikłania z tego zakresu. Co więcej, ta podwójna immunoterapia, pewnie pacjent by sobie myślał, że to będzie cały czas na podwójnej immunoterapii. No tak nie do końca. To jest jedno podanie jakby dwóch leków przy pierwszym razie, a potem już tylko jeden lek. Także to nie jest ciągła podwójna immunoterapia, tylko takie boostowanie odpowiedzi immunologicznej na początku, a potem już podtrzymanie de facto jednym, jednym lekiem. Także tu z perspektywy toksyczności, to tak jak powiedziałem, to nie są dla nas nowe terapie, potrafimy zarządzać. No i on jest totalnie inny niż jeśli chodzi o te terapie antyangiogenne.
Z pana perspektywy to są nowe leki, które dają nowe nadzieje dla pacjentów.
Tak, przede wszystkim nowe, nowe leki, nowe opcje, tak? I, i, i to jest dla mnie w sumie najważniejsze, że to, o czym wspomniałem, że mogę personalizować, mogę starać się personalizować to leczenie, tak? E, czyli inaczej leczyć pana Kowalskiego, pana Nowaka i, i tak dalej.